Przed nami koniec tygodnia, a wraz z nim kilka zmian w pogodzie. Czy możemy liczyć na poprawę warunków? Dzień dobry Państwu, Gabriela Szewczyk, zapraszam na prognozę pogody. Dziś rozpoczniemy w chłodnej aurze. Rano na termometrach zobaczymy minus pięć stopni, ale już w ciągu dnia temperatura stopniowo wzrośnie do jednego stopnia. W godzinach porannych nie zabraknie chwil ze słońcem, jednak miejscami na niebie pojawią się też chmury. Wieczorem zrobi się nieco chłodniej, a temperatura spadnie do minus pięciu stopni. Wiatr będzie umiarkowany od czterech do pięciu metrów na sekundę, wiejący z południowego wschodu, co oznacza, że nadal będziemy odczuwać lekki chłód. Noc z piątku na sobotę będzie jeszcze mroźna, temperatura spadnie do minus siedmiu stopni, więc poranek zapowiada się zimny. Jednak później powoli zacznie robić się cieplej, w południe temperatura wzrośnie do jednego stopnia, a po południu osiągnie nawet trzy stopnie. To oznacza, że w wielu miejscach poczujemy lekką ulgę po zimnych porankach. Na niebie w pierwszej połowie dnia dominować będzie słońce, ale po południu pojawią się chmury, które mogą nieco przytłumić optymistyczny nastrój. Wiatr pozostanie na podobnym poziomie od czterech do pięciu metrów na sekundę, nadal z południowego wschodu, ale nie powinien być uciążliwy. Niedziela to będzie zdecydowanie najprzyjemniejszy dzień. Noc co prawda jeszcze chłodna, około minus sześć stopni, ale już od wczesnych godzin porannych dużo słońca i szybki wzrost temperatury. Po południu nawet siedem stopni to najwyższa temperatura w całym zestawieniu. Dodatkowo wiatr osłabnie i zmieni kierunek na południowy, co sprawi, że odczuwalna temperatura będzie jeszcze przyjemniejsza. Dopiero wieczorem mogą pojawić się delikatne zachmurzenia, ale nie powinny one zepsuć nam pogodowego optymizmu. Przed nami wyraźne ocieplenie, chociaż piątek i sobota wciąż będą chłodne, to niedziela przyniesie nam namiastkę wiosny. To idealny moment na spacery, rower czy inne aktywności na świeżym powietrzu, a dla miłośników cieplejszej aury mamy dobrą wiadomość, bo wygląda na to, że zima powoli odpuszcza. Dziękuję za uwagę i życzę Państwu udanego dnia oraz pogodnego weekendu.